W tym kolejnym odcinku Luźnej Gadki jest takie pytanie. Czemu, czy to robisz na fejmu, czy robisz to na pieniędzy, czy robisz to z satysfakcji, itp. Wszystko. Powiem od razu, robię to na satysfakcji, nie robię tego na pieniędzy, nie robię tego na lajków. Robię to na pieniędzy, lajków, dawno bym to zostawiłbym, nie nudziłoby mi się to. A robię to z zwykłej satysfakcji i pasji, którą pokochałem ten sport, koniec, kropka. I pokochałem nagrywanie odcinków na YouTubie. Jeśli chodzi o drugie pytanie, czemu nagrywam na YouTubie? Już masz odpowiedziane w pierwszym pytaniu, bo kocham to robić. Po prostu proste słowa na Ronniego Colemana. Rób to, co kochasz, a nie czego nie lubisz. A po trzecie, bądźcie sobą. Ja jestem teraz na cardio. 34 minuty, 10 sekund cardio. Co do sekundy wyliczone. I essa. Po prostu życie idzie dalej. Ta gadka, luźna gadka będzie luźna. Ogólnie nie mam tematów. Możecie pod tym odcinkiem dawać tematy na luźną gadkę, bo więcej tematów ciekawych nie ma. Ogólnie essa i nara. Pa, pa.